Żeby dobrze wejść w kolejny temat, który absolutnie będzie tematem, w którym będziemy wybiegać myślami i rozmową do przodu, musimy się nieco cofnąć do danych z różnego rodzaju podsumowań roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. W ubiegłym roku, na początku tego roku, zakładaliśmy, że Niemcy przekazali do Polski sześciuset dziewięćdziesięciu migrantów, ale w kwietniu tego roku okazało się, że tak naprawdę przez ostatnich czternaście miesięcy było ich, migrantów przekazanych z Niemiec do Polski, ponad dziesięć tysięcy. Problem oczywiście spada przede wszystkim na głowę samorządów i dlatego postanowiliśmy porozmawiać z Arturem Sułkiem, radnym Skierniewic. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
A wybraliśmy Skierniewice, dlatego że tam odbyła się taka bardzo ciekawa historia, która też była dosyć głośna w mediach, o kilku migrantach, którzy zadeklarowali, że są niepełnoletni. No i trzeba było znaleźć im dom dziecka i ten dom dziecka znalazł się w Skierniewicach właśnie. Następnego ranka zdaje się, że już tych nieletnich w tym domu dziecka nie było, bo zwiali, żeby dalej próbować uciec do Niemiec. To było jakieś wyzwanie dla samorządu Skierniewic, cała ta historia?
No na pewno było to wyzwanie, na pewno to było wyzwanie też dla mnie osobiście. Cała historia rozpoczęła się w ten sposób, że ja dostałem taką informację od mieszkańców, którzy w okolicach właśnie placówki opiekuńczo-wychowawczej DOM, czyli potocznie mówiąc obok domu dziecka w Skierniewicach, zobaczyli osoby innej narodowości, które według mieszkańców właśnie wchodziły i, i wychodziły z domu dziecka. Mieszkańcy zaniepokojeni postanowili zawiadomić komitet społeczny, który zawiązał się w Skierniewicach. Jest to komitet społeczny o nazwie Stop C I C. Ma on głównie na celu zablokowanie budowy Centrum Integracji Cudzoziemców w Skierniewicach. Dziennikarz i rzecznik tego komitetu postanowili obserwować przez jakiś czas ten, ten właśnie dom dziecka. Okazało się, że jest to prawda, czyli faktycznie z domu dziecka wychodzą i wchodzą do niego osoby obcego pochodzenia, obcokrajowcy.
No dobrze.
Więc i ja otrzymałem od nich taką, taką sytuację, taką, taką, taką informację, że faktycznie jest to prawda, ale no, żeby być do końca pewnym, postanowiłem e, sprawdzić to i, i właśnie wraz z rzecznikiem komitetu e, Stop C I C wybraliśmy się do domu dziecka, no i postanowiliśmy e, panią dyrektor osobiście zapytać.
I okazało się, że to prawda. Ale czyli to nie jest tak, że oni, ci migranci, nie wiadomo czy naprawdę nieletni, bo rozumiem, że nie mieli dokumentów, więc ciężko było stwierdzić ich faktyczny wiek. No nie było tak, że oni uciekli, tylko jakby traktowali to jako hotel, ten, ten dom dziecka. Na, na, na czym polegał problem?
Problem polegał na tym, że oni zostali do, do naszego domu dziecka przywiezieni. Z moich informacji wynika, że z niemieckiej granicy. Wcześniej przez pewien czas przebywali w ośrodku strzeżonym, ponieważ nie było wiadomo, czy faktycznie są to osoby nieletnie, czy jednak pełnoletnie. Natomiast z ich deklaracji oraz z tego, co mi wiadomo, przeprowadzonemu badaniu grubości kości nadgarstka, które jak później okazało się z wywiadu z innym lekarzem, nie do końca może być badaniem pewnym. W każdym razie wywnioskowano, że, że są to osoby niepełnoletnie.
Jasne.
I, i w związku z tym skierowano ich do placówki opiekuńczo-wychowawczej, która pełniła rolę interwencyjną. W naszych, w naszej Polsce jest coś takiego jak baza takich placówek i wyświetlają się po prostu wolne miejsca, w których można umieścić dzieci, które interwencyjnie potrzebują jakiejś tam pomocy. No i ponieważ te dzieci zostały uznane za dzieci, znaczy te osoby zostały uznane za dzieci, w związku z tym zgodnie z polskim prawem, korzystając z polskiego prawa, mogły być umieszczone w takiej placówce.
Opieki. Mhm.
Pani dyrektor nie za bardzo mogła odmówić. Generalnie wykazała się naprawdę takim, taką obywatelską postawą, dobrym zachowaniem i opowiedziała nam, jak to wszystko było. I no, udzieliła nam praktycznie wszelkich niezbędnych informacji. Udało nam się to zarejestrować za jej zgodą. I, no, i właściwie było jednoznacznie widać, że jest to dla niej duży problem, że jest to sytuacja nowa, że trudno się jej w tej, w tej sytuacji odnaleźć, że widzi pewne zagrożenia, z którymi jakoś tam musi się zmierzyć.
No tak.
Spokojnie o tym wszystkim nam opowiedziała, także mieliśmy sytuację potwierdzoną.
A
Dwóch z nich byli to...
panie Arturze, no właśnie, to proszę jeszcze powiedzieć, co to były za osoby i ciekaw jestem, co pańskim zdaniem powinno się było stać z tymi ludźmi.
Tak.
W sensie, ja, jaka powinna być ich e, sytuacja, czy jaki powinien być scenariusz postępowania z nimi, gdyby rzeczy miały być tak, jak radny e, Artur Sułek uważa, że powinno się to odbyć?
To znaczy tak, były, dwóch z nich były, były to osoby z Gwinei i jedna z Iranu. Podobno jedna z nich miała jakieś dokumenty, czyli chyba paszport. Natomiast dwóch z nich byli to nielegalni imigranci, którzy po prostu próbowali przekroczyć niemiecką granicę, zostali tam zatrzymani. I co powinno się stać? No uważam, że jakby pierwszy krok to był dobry krok, czyli został, zostali umieszczeni w, w placówce strzeżonej i uważam, że powinni tam pozostać, bo do momentu, kiedy faktycznie nie zostaną zweryfikowani. No my tak naprawdę na, na podstawie domysłów, ich deklaracji stwierdziliśmy, że są to dzieci. W momencie, kiedy...
Hmm. A proszę mi powiedzieć, Centrum Integracji, bo spróbujmy popatrzeć teraz z nieco innej perspektywy rynku pracy, który no szczególnie dla takich prostych prac fizycznych jest trudnym rynkiem dla przedsiębiorców i cały czas mówi się o tym, że są potrzebni ludzie gotowi wykonywać proste prace. Dlaczego Skierniewice, czy, czy część mieszkańców Skierniewic nie chce takiego centrum integracji e, dla cudzoziemców?
No właśnie, to jest ciekawy problem. Z tej perspektywy faktycznie wydawałoby się, że no napływ ludności z innych krajów to, to może być coś dobrego. Natomiast patrząc na to, jakich, jakiej narodowości są to migranci, którzy masowo są legalizowani w Polsce, bo wiemy, że procent wniosków złożonych o legalizację to jest no blisko sto procent, to jest rzędu dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć plus te, które z odwołania zostały później zalegalizowane, to, to praktycznie około dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli no, można powiedzieć, że prawie wszystkie wnioski o legalizację pobytu w Polsce są rozpatrywane, rozpatrywane pozytywnie.
Jasne.
Natomiast to już nie jest tak, jak było kiedyś, że są to głównie przybysze z Ukrainy, czyli osoby, które faktycznie chciałyby tutaj podjąć pracę.
Oczywiście, ale ja pytając, pytając o to centrum, chcę zapytać tak naprawdę o to, czy nie wierzycie w sukces integracji?
Wiemy, że
Czyli, że rozumiem, obawiacie się, że pieniądze zostaną wydane, centrum powstanie, coś tam się będzie robiło, a ta integracja nie nastąpi? To jest, to jest taki scenariusz, który w skrócie rzecz ujmując sobie wyobrażacie?
w skrócie tak, sytuacja jest mimo wszystko bardzo szeroka.
Przedstawiciele głównie krajów muzułmańskich to są często osoby, które niekoniecznie chcą, chcą pracować. Oni być może szukają tutaj jakichś, jakichś innych rzeczy, może są tutaj z innych powodów. Natomiast wiemy, że ich kultura jest zupełnie inna od naszej i trudno im się odnaleźć w Polsce, gdzie no jest ośmiogodzinny czas pracy, kiedy faktycznie można by było mówić tutaj o pracy fizycznej. Więc no to jakby z ich przyzwyczajeniami, z ich kulturą zupełnie nijak się ma. Więc no, faktycznie gdyby było tak, że są to osoby zweryfikowane, które faktycznie przyjechały do Polski szukać pracy, które być może nawet przyjechały zakładać rodziny legalnie, jak najbardziej. Natomiast widzimy, że masowo przybywają osoby, które są tak naprawdę nielegalnymi imigrantami, które, i których no, Polska legalizuje.
Jasne.
I faktycznie nie do końca wierzymy, że oni podejmą tutaj pracę i będą wspierać nasze państwo.
Że, że ta integracja może, może mieć powodzenie. Artur Sułek, radny Skierniewic, był naszym gościem. Dziękuję serdecznie. Po przerwie przyjrzymy się kolejnemu tematowi. Górnicy mogą stanowić poważne wyzwanie.
Dziękuję bardzo.